Cześć, w poprzednim filmie poświęconym astralnym doznaniom, do którego odnośnik znajduje się tutaj, powiedzieliśmy sobie, jak łatwo i skutecznie podróżować po niefizycznym świecie. Dziś omówimy sobie pozostałe zasady i reguły, które panują w astralnej rzeczywistości i od których zrozumienia w dużej mierze zależy kształt naszych astralnych podróży i to, jak są przez nas odbierane. Dziś omówimy więc sobie to, na czym polega astralne postrzeganie i w jaki sposób różni się ono od postrzegania fizycznego. Każdy, kto doświadczył wielu świadomych astralnych podróży, z pewnością niejednokrotnie odniósł wrażenie, że niektóre z nich były dziwaczne i wydawały się nie mieć żadnego sensu. Ja przez długi czas nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego tak jest, dlaczego niektóre moje astralne podróże są tak zajebiste, czytelne i zrozumiałe, a niektóre wydają się być nieciekawe i tego sensu pozbawione. A kiedy to zrozumiałem, to zdałem sobie sprawę, że niektóre moje astralne podróże wydawały się nieciekawe i bezsensowne nie dlatego, że faktycznie takie były, ale tylko dlatego, że w taki właśnie sposób je interpretowałem. Właściwa interpretacja tego, czego świadkami jesteśmy w astralnej rzeczywistości, nierzadko stanowi jedyny sposób na to, by zrozumieć astralne wydarzenia, w których bierzemy udział. Z tego prostego powodu, że dokonywanie dowolnej astralnej obserwacji nie oznacza wcale, że to, co obserwujemy, niezależnie od tego, czy jest to jakiś obiekt, czy zjawisko, posiada dokładnie taką formę, w jakiej jest przez nas zauważane. W świecie astralnym coś takiego jak obiektywne postrzeganie nie istnieje. Bo niby dlaczego miałoby istnieć? Czy ciało astralne posiada gałki oczne? Czy posiada kosteczki słuchowe, kubki smakowe, nerwy węchowe, a także płaty mózgowe i znajdujące się w nich ośrodki, które odczytują sygnały docierające do zmysłowych receptorów? Czy po świecie astralnym rozchodzą się fotony, bez których w świecie fizycznym nie moglibyśmy widzieć? Czy rozchodzą się po nim fale dźwiękowe, bez których w świecie fizycznym nie moglibyśmy słyszeć? Jeśli kiedykolwiek yy, doszedłeś bądź doszłaś do wniosku, że niektóre z twoich astralnych podróży nie mają sensu, odpowiedz sobie na te właśnie pytania, a wszystko stanie się dla ciebie jasne. Mi pomógł to zrozumieć pewien problem, który czasami mi się przytrafiał w trakcie astralnych projekcji. Polegał na tym, że jak tylko wychodziłem świadomie poza ciało, to nic nie widziałem, nic nie słyszałem i kompletnie nic nie czułem. I nie było to tak, że trafiałem do obszaru czerni, o którym wspomniałem w poprzednim filmie, ale po prostu byłem głuchy, ślepy i pozbawiony jakichkolwiek zmysłów. I kompletnie nic nie mogłem na to poradzić, niezależnie od tego, czego bym nie zrobił i czego bym nie wymyślił. Z reguły przerywałem tego typu doświadczenia, ponieważ nie miały one dla mnie większego sensu, aż do momentu, w którym rozwiązałem ten problem. A rozwiązałem go, kiedy przypomniałem sobie krótki wykład, którego udzielił mi mój wujek, który jest naukowcem, a tematem tego wykładu było właśnie postrzeganie. I od tej pory wiedziałem już, że to nie moje astralne oczy i astralne uszy nadawały moim astralnym podróżom kształtu, ale Było to nic innego jak przyzwyczajenia, jakie nabyłem w fizycznym świecie, którego nauczyłem się postrzegać poprzez zmysły, takie jak wzrok czy słuch, bo przecież nie da się inaczej. I tym samym zawsze, kiedy udawało mi się rozwiązać jakiś astralny problem związany na przykład z ciemnością, czyli kiepską widocznością, to nie fotony sprawiały, że nagle zaczynałem widzieć lepiej, a po prostu robiłem to sam, to znaczy robił to mój własny umysł. No i oczywiście wyobraźnia, która swoją drogą najlepiej rozwiązuje problemy z astralną głuchotą i ślepotą. Nasza świadomość, nasza, że tak powiem, baza poznawcza, czyli to, co już poznaliśmy i potrafimy sobie wyobrazić, odgrywają więc istotną, można by nawet powiedzieć, że kluczową rolę w kwestii astralnego postrzegania. A zatem jeśli w trakcie astralnej projekcji zdarzy ci się zobaczyć coś, co wyda ci się kompletnie nielogiczne i niezrozumiałe, to zrób coś takiego. Odrzuć to, co widzisz i skup się na tym ponownie. Obraz powinien ulec zmianie, a jeśli dalej będzie niezrozumiały, to powtórz tę czynność i powtarzaj ją tak długo, aż to, co widzisz, stanie się dla ciebie zrozumiałe. Jeśli obraz przestanie ulegać zmianie, to będzie to oznaczać, że w twojej bazie poznawczej nie ma już nic, co mogłoby bardziej przypominać to, co właśnie obserwujesz. Ogromna ilość snów bywa dla nas głupia i absurdalna, właśnie dlatego, że nie dokonujemy w nich korekty swoich spostrzeżeń i pozwalamy naszemu umysłowi nieustannie podążać za ciągiem niekończących się skojarzeń. Pamiętajmy, że jeśli widzimy w astralnym świecie latający dywan, to wcale nie oznacza, że naprawdę widzimy latający dywan, ale może po prostu widzimy coś, co przypomina nam latający dywan, a jest czymś zupełnie innym. Kolejnym istotnym czynnikiem mającym wpływ na astralne postrzeganie są nasze przekonania. Nie można tutaj nie wspomnieć o wpływie, jaki na podróże astralne mogą mieć przekonania religijne. Już pomijając to, że niektóre poglądy religijne mogą w ogóle uniemożliwić albo nawet zwyczajnie zdusić pragnienie odbycia takiej świadomej podróży. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że jeśli ktoś wychodzi z założenia, że światem astralnym zawiadują wyłącznie złe moce, diabły, demony i tak dalej, to w taki właśnie sposób będzie postrzegać wszystko to, czego będzie doświadczać w astralnym świecie. A jeśli dojdzie do tego jeszcze jeden czynnik, taki jak strach, to w takiej sytuacji nawet duchowy opiekun, który przyjdzie jej na pomoc, będzie postrzegany przez taką osobę jako demon, który próbuje ją zaatakować. I tak też zostanie przez nią zapamiętany. A jak nasze przekonania o tym, czy światy niefizyczne istnieją naprawdę, wpływają na nasze astralne postrzeganie? Wpływają ogromnie. Nic tak mocno nie poprawia percepcji w astralnym świecie, jak przekonanie o tym, że istnieje on naprawdę i nie jest wytworem naszej wyobraźni. Ale to jest temat na osobny odcinek. Inną ważną i zarazem ostatnią kwestią związaną z astralnym postrzeganiem jest to, że przekaz werbalny, inaczej niż w naszym ziemskim świecie, nie jest przekazem dominującym w świecie astralnym. Owszem, jest w nim obecny, ale nie jest dominujący. Wiele astralnych istot o poziomie świadomości znacznie, znacznie wyższym niż ten, na którym może znaleźć się człowiek, W zasadzie posługuje się tylko przekazem wizualnym. Wygląda na to, że słuszne jest chińskie powiedzenie, które w tym samym kontekście przytoczyłem już w swojej książce i które głosi, że jeden obraz warty jest więcej niż tysiąc słów. Zasada ta, powiedziałbym, że w świecie astralnym obowiązuje na pierwszym miejscu. I czasami dotyczy to też symboliki. Przytoczę tutaj jeden e, przykład z moich własnych doświadczeń, który moim zdaniem najlepiej opisuje taką właśnie sytuację. Kiedyś wpadłem na dość e, dziwny i trochę przypadkowy pomysł, żeby odszukać w świecie astralnym osobę, którą znałem wyłącznie z książek historycznych i która zakończyła swój żywot prawie pół wieku wcześniej niż ja się urodziłem. I chciałem po prostu sprawdzić, czy takie spotkanie w ogóle jest możliwe. Nie spotkałem tej osoby, ale zamiast niej ujrzałem duży wskazówkowy zegar. No i w ciągu sekundy wszystko stało się jasne, bez żadnych słów. Tak mniej więcej ma się sprawa z astralnym postrzeganiem. Jak widzicie, jest ona trochę bardziej złożona niż mogłoby to się z początku wydawać, ale tym samym jest fascynująca i warto jest ją dobrze poznać, bo cholernie wydatnie i pozytywnie wpływa na kształt naszych astralnych podróży i dawkę duchowej wiedzy, jaką możemy z nich wynieść. Tyle, moi drodzy, w drugiej części Jak sobie radzić poza ciałem i do zobaczenia niebawem w części trzeciej. Cześć!